Masz problem z tym, jak budować stylizację? Pokażę Ci, jak ja to robię i może jakoś Ci to pomoże. Najczęściej zaczynam od jednego elementu. Jeśli jest to element wzorzysty, na przykład taka mini Twilly, to właśnie ją biorę za punkt wyjścia. Oceniam sobie kolory, jakie znajdują się na tym elemencie. W tym przypadku mamy tutaj dużo granatu, błękitu, trochę brązu takiego rdzawego. Tak więc fajnie będzie tutaj do tej apaszki na przykład wyglądać ta bluzka, którą już mam na sobie. Mogłabym tu założyć beżowe spodnie, ale stwierdziłam, że mam ochotę na spódnicę i ta taka brązowo-karmelowa idealnie będzie tu pasowała. Stylizację dopełnimy brązowym paskiem. Skoro postawiliśmy na brązowe dodatki, to będę kontynuować ten wzór w butach. O, te. Bardzo ładny kolor, idealnie pasuje do tej mojej torebki. No więc gdyby to było lato, mogłabym w ten sposób wyjść z domu, ale że jeszcze jest trochę chłodno, to wypadałoby założyć na siebie jakąś warstwę. Mam dwie opcje, niebieska i brązowa. Chyba niebieska lepsza, zmieniamy. Dajcie znać, jak podoba Wam się stylizacja. No i oczywiście koniecznie napiszcie mi i podzielcie się swoimi sposobami na tworzenie udanych stylizacji.